Panie Franiu, za nasze spotkanie wypijemy po kielichu, bo mm. kto z nami nie wypije tego we dwa kije. Nie, dziękuję bardzo. Podziękuję pan, jak pan się napije? Nie, nie piję. A co się stało? Wie pan, Oj. lekarz w pierwszym rzędzie zabronił mi pić. No to przeciącił się do drugiego rzędu. Aha, to co innego. chodź, kochanie, chodź. Dzień dobry, panie Ryku. Dzień dobry. Mienił pan wystrój, o, czy co? Skąd ten sam stary krawat, ta sama marynara? Nie, mi chodziło o pomieszczenie. <grym> A nie taki mam dzisiaj luźniejszy dzień, dziś są moje mininy. Przecież Ryszarda jest w kwietniu. Ale ja nie jestem Ryszard, tylko rychu. <grym> Niech Państwo siądą. <grym> Dziękuję. Tu. tu usiądź, kochanie, tu. <grym> Także proszę się częstować. Dziękuję. Czy to pan zamawiał ciasto z makiem? I, tak, tak, dziękuję bardzo. <laughs> no, sami państwo widzą, no te ciągłe nieporozumienia, no już nie wytrzymam, no. <laughs> Niech pan się nie przejmuje, panie Rychu. Ciasto pieniądz, jak mówią przedstawiciele small biznesu. Brawo, <laughs> <laughs> świetne, no. Rzeczywiście, w takim dniu jak moje imieniny, nic, nawet taki drobny incydent nie powinien mi zepsuć humoru. W związku z tym, drodzy państwo, żarcik. Proszę, dziękuję, ale jeszcze miała być polędwica po angielsku. Ależ to nie jest po angielsku. Please, here you are. <imprinted> <gryb"> <mulady> <mulady> <śminuszy> <mulady> nie no dla mnie to trochę naciągane. Jak można nie wiedzieć, co to jest polędwica po angielsku? Ja nie wiem. <mulady> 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 Jak można tego nie wiedzieć? No poza tym to już nie te czasy. I podejście do klienta radykalnie się zmieniło. E, co racja, to racja. Pani Henryko, chociaż, <słuch> chociaż nie wszędzie. No to gadajcie. Kto ukradł ten samochód? Nic nie powiem bez mojego adwokata. Powiedz mi Siu, Powiedz knąłka ten samochód. Będzie lepiej dla ciebie i dla mnie. Powiedz. Mi się to są wzoło. Co? Tak. Zaraz mi to wszystko wyśpiewasz. Mikołaj. Nie! Nie, tylko nie to. O 16.45 Ukradłem kluczyki Jolancie B, potem wziąłem jeszcze papiery I zawiozłem na Wilczo 46, bardzo tego żałuję teraz Choć tak strasznie dobrze mi szło, zarobiłem na tym złodziejstwie milionów starych sto Hum, mm. ten barszyk, panie Ryku. A ja wolałabym ciasteczka. Przepraszam, nie chciałbym przeszkadzać. E, państwo pozwolą, to jest pan Waldemar z telewizji. Ależ znamy, znamy tak, i tak. podziwiamy. Mm. Zresztą nie będziemy przeszkadzać, bo mój narzeczony już leci. Dokąd, kochanie? No papierosy. A przecież ty nie palisz? Ale nasz salonizant pali. Skąd? Nigdy tego świństwa w ustach nie miałem. To dla kogo te papierosy? Ale leć, kochanie, a potem sobie przypomnę. Chciałbym, jak zwykle, rebusik. Służę. Nostra. Nostra. Chodź, chodź, chodź. Nostra. Chodź. No i co to za odpowiedź? <grym> Koza nostra. <grym> Ale co to za zagadka, skoro pan od razu zdradza imię tej kozy? No właśnie, ja też tego nie rozumiem. To, to może coś innego, no. <noise> to dobre, takie swojskie uh -huh. nasze. A, a odpowiedź pan zna, że zapytam. A, a przecież to proste. Wieś zabita dechami. A jakaż to niezwykła przyjemność poznać tak inteligentną damę w tych tak skretyniałych czasach. Ależ pani Walku. Przepraszam, czy pani ma może na imię Henryka? Tak, a co? A tam na schodach leży jakiś starszy pan, wyglądający na profesora, no. który twierdzi, że poślizgnął się na paczce papierosów czy coś w tym rodzaju, strasznie bełkotał. Już lecę, kochany mój, lecę. Panie Waldeczku, pan mi pomoże oczywiście, co to za cholerny, stary pierdoła. A dla Pana, Panie Sztukmistrzu, jak zwykle szarcik, prawda? Nie, dziękuję, Nie. wie Pan, Panie Rychu. Za chwilę czeka mnie kolejna nieprzyjemna rozmowa z dyrektorem cyrku w sprawie pracy, więc może tylko popatrzyłbym sobie na telewizję, zwłaszcza, że za chwilę ma być ten mój ulubiony sprawozdawca sportowy. Witam Państwa serdecznie z lotniska, gdzie mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu Mistrza Świata w Lataniu Precyzyjnym. Sami Państwo widzą? Paskudna pogoda, ale Mistrz specjalnie dla mnie zgodził się pokazać swoją pracę z perspektywy lotu ptaka. Proszę Pana, ja chciałbym do kabiny. Halo, proszę Pana, co? Ale smugła nieprawdopodobna. Drodzy Państwo, startujemy! Startujemy! Ale smugła nieprawdopodobne. Ja nic nie widzę. Jak nas mi świata to widzi, nie wiem. Ale lecimy. Widzimy pola, łąki, osiedla ludzkie. Lecimy. Ale zaraz będziemy lądować. Niestety, nie mogę zapiąć ha! I lądujemy. No, troszkę się zdyszałem, ale myślę, że się Państwu podobało. Dziękujemy. Jak on to robi, no fantastyczne. Musi Pan przyznać, że rewelacyjne. Tak jest. Takich, Panie Rychu, jak on, to już dzisiaj człowiek nigdzie nie uświadczy. No, pora na mnie. Żegnam się. Do widzenia. Panie sztukmistrzu, Pan wchodził z reguły wtedy, kiedy ja już siedziałem, prawda? Aha, przepraszam bardzo. Tak, to powtórzymy. Pamiętam jak dziś, właśnie wróciłem z nadworza, gdzie bawiłem w pensjonacie w czasowiczów na wieczorkach zapoznawczych. Kiedy w moich drzwiach pojawił się Pojawił się teraz już sztukmistrz z Lublina. Dzień dobry, panie dyrektorze. E, dzień dobry, panie sztukmistrzu. Co słychać? Od powrotu z nadmorza jeszcze szumi mi w głowie. Oczywiście. A co poza tym? A no co może być poza tym? Jak zwykle stare problemy i kłopoty. Głowa do góry, panie dyrektorze. Czy w tej sytuacji mam się jeszcze Pana pytać, co Pan potrafi? Może lepiej, żebym ja zapytał się, czy jest tu Pana piasek. No oczywiście, że jest. Wymagały tego przepisy przeciwpożarowe. Czy tu ktoś wspominał o pożarze? Panie Pawle, dziękuję. Wszystko w porządku. Tak jest, Panie Dyrektorze, dziękuję. No to co z tym piaskiem? Stoi tutaj w skrzyni, obok. A o co chodzi? Chodzi o to, że potrafię chować głowy w piasek. I Ch chwileczkę! Z tego piasku korzystają nasze koty! Nic nie szkodzi. Stop, człowieku, bo wezwę mojego goryla i każę zrobić z panem porządek! Panie Władziu! Wie pan co, panie dyrektorze? Jestem jakoś dziwnie spokojny, że włos mi z głowy nie spadnie. Och, ta nasza londyńska mgła. Ale zaraz, Watsonie, drogi Watsonie, czemu mnie tutaj przeprowadziłeś? Haha, widzisz, kochany Holmesie, to taka niespodzianka z mojej strony i ze strony pani Hudson. Bo dzisiaj są twoje urodziny. Nie pamiętałeś nawet o tym? <śm> nie nie pamiętałem. A widzisz, A ja pamiętałem doskonale jako twój przyjaciel. No i właśnie z tego powodu pani Hudson. Zgodnie z moimi wskazówkami przygotowała coś, co bardzo lubisz. Cóż to jest takiego, drogi Watsonie? To jest pole golfowe. O, to właśnie. Witam pana z radością, panie rychu. Dzień dobry, panie poeto. Ogromnie się cieszę, tym bardziej, że dziś moje imieniny. Wiem i przyniosłem panu kwiaty bardzo dziękuję panie poeto ale wydaje mi się, że ich nie widzę bo to kwiaty polskie bo to wspaniale, że popiera pan rodzimy przemysł ogrodniczy Tuwima e, to jakiś bardzo znany ogrodnik? ja oczywiście wiem kto to był Tuwim i co to są kwiaty polskie to taki żarcik, no, no niech cię pan rozluźni no. jeden się rozluźnił i strasznie nabluźnił. To w takim razie może pan mi zaprezentuje swoje najnowsze strofy. Proszę bardzo, to nie rzutuje. Z cyklu Rzeki Ojczyste. Siedzę nad tamizą, nad papieru ryzą. I wciąż widzę, Stefanie, jak na jakimś ekranie odbijane w sekwanie Twoje rysy, tak drogie. Dalej pisać nie mogę. Wspaniałe, wie pan? Fantastyczne, zwłaszcza ta rzeka. Bo ja kocham wodę z wierzchu i pod spodem. I a propos wody, panie poeto, nurtuje, nurtuje mnie takie pytanie: czy z poezji da się wyżyć? Nie da się, panie Rychu. Dlatego czasem ratuję się pisaniem piosenek. Poetyckich. Innych, ale też potrzebnych ludziom. Pomieszczam je w dziale opatrzonym tytułem Dyszcz. Czyli. Dyskoteka szarego człowieka? Nie tak, nie tak, nie tak nie tak, nie tak, nie tak nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. To nie tak, nie tak, nie tak, dziewczyno, nie tak nam miało być. Mieliśmy razem iść na wino, bo się nam zachciało pić. Nie tak, nie tak, nie tak, dziewczyno, nasze plany wzięły w łeb, bo kiedy pobiegłem po wino, wtedy mi zamknęli sklep. Każdy ma to, co chce. Jeden więcej, drugi mniej. W życiu często bywa tak: raz do przodu, a raz w spach. Nie, tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Nie mówcie nam, co znaczy miłość i że młodość szanse ma. Bo kiedy marzy nam się wino, pierwszy sklep się zamyka.

kiedy siedzieć... Nie tak, nie tak, nie tak... To tam dob dobrze. Nie tak, nie tak, nie tak. To tam dob dobrze. Nie tak, nie tak, nie tak. To tam dob dobrze. Nie tak, nie tak, nie tak. Witam Państwa w magazynie kulturalnym mak i bez zbędnych wstępów, bowiem czas nas goni, z nieskrywaną satysfakcją anonsuję czarodzieja nażyci grzebienia mistrz. Cezary Pukier. Uszanowanie państwu, uszanowanie panu, redaktorze. Loczki, kędziorki, pukielki to domena pańskiego działania. Podobno jak nikt inny zna pan włoski. No cóż, studiowałem w Rzymie. No i po raz kolejny znajduję potwierdzenie starej prawdy, że skromność cechuje wielkich. Ale powróćmy do pańskich atrybutów. Dlaczego wybrał pan właśnie nożyce? E, panie redaktorze, jeszcze w dzieciństwie, na WEF-ie, najlepiej wychodziły mi nożyce, a poza tym nożyce wszystkim wszystkiego najlepszego. No taki mam charakter, taki usposobienie, takiego mnie trzeba kochać. A jeśli chodzi o grzebień? E, pomysł z grzebieniem podsunęła mi natura, z której do dzisiaj czerpię pełnymi garściami. No bo czysto jest przypadek, panie redaktorze, że grzebień tak często występuje w przyrodzie. Mago Szyszak. Ma go traszka, ma go fala i tak dalej, i tak dalej. A kiedy staniesz w kurnika progu, popatrz, kolego, ma go też kogut. I to do tego ma czerwonego? Tak to z tym grzebieniem bywa. No ale szczotka też się nieźle sprawdza. Muszę panu powiedzieć tak, redaktorze. A pan czym się cieszy? Eee, ja czeszę się renomą. Myślę, że wpłynął na to lata nienaganej pracy. Dostrzegam też, że ma pan w czubie. Słowo daje. Od rana nie miałem kropelki. Ma pan w czubie złotą lokówkę. A, cie, to oczywiście, bo to jest taki nasz e, fryzjerski Oskar. Tę, może do kamery pokażę, tę, właśnie to tak ładnie skonstruowane, e, dostałem za całokształt. A czy to prawda? Bo słyszałem również, że ma pan ostatnio w zanadrzu Jakąś bombę? Trafna informacja. Bardzo proszę, panie redaktorze. O. Niech pan się nie denerwuje. To jest atrapa. Można tam, przepraszam? Tak, proszę, tak. No oczywiście, dosyć z tymi żartami. Pytał pan mnie o najnowszą fryzurę. Tak. tak, tak, o to mi no. chodziło. Z czego pan ją wykonał? Wykonałem ją wyłącznie przy użyciu wyłącznie przy użyciu Aha. ryżowej szczotki, gdyż taki jest wymóg festiwalu ryżowej magii yy, w tym, no tam, w tym buktu. O. Och, jakże no. chciałbym zobaczyć tę fryzurę, ale to pewnie niemożliwe. A teraz sensacja! Specjalnie dla pana staśmy wideo, fryzura, która rzuci na kolana cały świat fryzjerski. Nazwałem ją roboczo Mężczyzna z kucykiem. Poproszę o telekino. <laughs> Mistrzu! Słucham. To było wstrząsające. Ta wizja zahaczała o kosmos. No ale teraz niestety musimy powrócić na Ziemię. Zapraszam więc pana na nieodzowną kartkę z kalendarza. Mało kto wie, że Ludwig van Beethoven kolekcjonował namiętnie batuty. A kiedy tylko wpadł na jakiś nowy pomysł, skakał po nich z radością. O, panie Rychu, dziękuję. Ten żart z murzynem i ogórkiem rewelacyjny. Pożyczy mi pan w przyszłym tygodniu. Pokażę teściowej. <grym grym> ale nie, nie chcę zabierać czasu, bo niosą do pana jakiegoś rannego starucha. O, kamienie ma w kieszeniach. Ale panie Waldeczku, pan trzyma tą ofermę, bo A ja nie daję Waga Uwaga na lampę, no. Lampa, o, lampa. Ojej, panie profesorze, tak o, jechu, się może ja pomogę? Tak się czuję, panie Rycho. Może pomogę. Żeby pan wiedział, co się stało. Kochanie. No to są te twoje papierosy. Ale jakie papierosy? Przecież wiesz dobrze, że, że ja nie palę. To może pan Waldek? Nie, nie, nie. Ja innym też odradzam. No ale skąd ci w ogóle przyszło do głowy, że ktokolwiek z nas pali? Przecież sama mnie prosiłaś. O, przepraszam pana, panie Rychu. Potłuk się i bredzi. To straszne nieszczęście, naprawdę. Ach tak fatalnie się czuję. E, panie profesorze, ale... Z tego, że ktoś się fatalnie czuje, też można pożartować, no. Naprawdę? Tak, bo nic tak jak dobry żart nie poprawia samopoczucia. Dzień dobry. Dzień dobry panu. To co zwykle poproszę. Proszę bardzo. I jeszcze serek. Proszę. Tu jak u was skupuje to tak jak przed wojną smakuje. No, dziękuję, dziękuję, bardzo się cieszę. A chwileczkę. A co się z panem Wacusiem dzieje, bo go nie widzę któryś dzień już z rzędu? Z panem Wacusiem jest niedobrze. Pan Wacuś trzeci dzień jest na bańce. No dzień, dzień, dzień dobry, Panie Rychu. No, ja rozumiem, że Pan ma imieniny dzisiaj. wszystkiego najlepszego. Niech Pan siada, no, ale ja za pięć minut muszę wejść do studia. W, wchodzę na antenę. A ja nie mam przecież tekstu, jeszcze mi Pan nie przesłał. Już Pani no. napisałem, spokojnie. Pani Paulinka. No tak no, się zdenerwowała. Dzisiaj Pani no. przeczyta. No. Dobrze, to uwaga, proszę wszystkich maturzystów. Poczet królów polskich, lekcja czternasta. No, pa! Buzioczki, pa, buzioczki. Pa. Zdrówka, zdrówka! Chociaż władcą był do kitu wychowanych jezuitów A w dzieciństwie więzień stryje, jednak los mu dziwnie sprzyjał To za jego czasów bowiem żyli wielcy tak wodzowie Jak Chodkiewicz i Zamoński, jak Żółkiewski, koniec Polski Lecz zacznijmy od tej sceny, gdy zhandlować za górę. Wziął no Habsburgą tron, korony szczęściem został ujawniony Zygmunt III, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał Zygmunt III, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał kiedy stracił ojca wazę, to do Szwecji pognał gazę. Działa ojcowską tam koronę i w powrotną ruszył w stronę, że na tronie ich nie siedzi, że i Szwedzi odpowiedzi. Ja się zgodzić z tym, to on mnie i północną hapsę stonię. Skonfiskował dla rzecz pitej, wywołując wojnę przytem. Która trwała ze Szwedami lat trzydzieści, choć sprzedając. Zygmunt III, czyli waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt III, czyli waza, nie za dużo nam pokazał. Rozpodanek mało troski zbudował w nim, więc zebrzydowski Zniecił rakosz zbrajną zmowę, ale przegrał pod guzowem Zaś piekarski zgodnie z planem wazę w łeb Raniu Raniąc włoz zawiodła ręka Sejm zgotował mu śmierć męka Znów kozakom do lepiewku zafundował Unią Brzeską Urządzali więc powstania, które tłunił bez wahania Zygmunt III, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał Zygmunt III, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał kiedy wpadł w nasze ręce moska, to mniej, mini więcej Tylko berłem mieli darzyć syna wazy wnet bojarzy Ale Zygmunt usił parę, że sam woli zostać Więc w bojarach zapał osłap i w ten sposób nikt nie został Jako złotnik malarz muzyk prosto sztuktek tuk tych miał dużo Bo nie szczędził grosza na nie tak jak na królewski zamek Który znacznie przebudował do Warszawy zaś z Krakowa Gdyż Warszawy był kibicem, przeniósł waza na stolicę Przeminął potem Kala Konstantino Dla mamony i potomnych pięknych go przetworzył pomnik Teraz dziesiątku po brater, bo ważniejsze padną daty 1,5,8,8, maksymilian wziął po nosie Przegrywając pod Peczynowiam, zamójski był szyszyny Raz 6-0, pod Kirchholmem Szwedów, trzebi Raz 60 muszą truski, stach żółkieski robić ruski Jeden, Turek pod dał nam skórę Jeden, sześć, dwa, jeden turek pod kociniem dostał skórę Miały udział w tym wyniku też chorągwie i sowczyków Jeden, sześć dwa, na koladę. Koniec polski tak po karku dał mu i też wart martwym. trzeci, czyli waza, nie za dużo, nam pokazał. Sygnął trzeci, czyli waza, nie za dużo, nam pokazał. Sygnął trzeci, czyli waza, nie za dużo, nam pokazał. To już pieśni, tejże finał. Pocałujcie, w ping pina. W świetle materiałów dowodowych zgromadzonych przez Wysoki Sąd wynika niezbicie, że oskarżony skonsumował związek małżeński. Pytam więc po raz ostatni: Czy oskarżony skonsumował związek małżeński? Tak, Wysoki Sądzie. Co oskarżony ma na swoje usprawiedliwienie? To, że akurat była pora lunchu.